Jeśli chodzi o takie aplikowanie z własnym pomysłem do inkubatora, to na pewno warto wziąć udział w szkoleniu i każdy inkubator takie szkolenie organizuje. Dla nas takie szkolenie było niezwykle pomocne, zwłaszcza jeśli chodzi o wypełnianie dokumentów, tak? No bo jakby nie było, projekt oceniany jest na podstawie dokumentów. W naszym przypadku takim przełomowym momentem okazała się rozmowa dotycząca projektu z komisją, ponieważ akurat potrzeby osób głuchych nie przez wszystkich są rozumiane, albo nasz pomysł na przykład wydawał się abstrakcyjny dla ekspertów, ponieważ wydawało im się, że taki problem w danej grupie społecznej po prostu nie istnieje. Więc warto przy takim przygotowaniu się do takiej rozmowy z ekspertami rzeczywiście przygotować argumenty, albo przygotować wyniki badań, albo przygotować jakieś wstępne badania w grupie docelowej, które jakby potwierdzą to, że to, co chcemy zrobić, naprawdę ma sens i w danej grupie społecznej bardzo się przysłuży.